Cześć moi drodzy, witam was serdecznie z tej strony W T S, a dzisiaj Cupid Express, aktywne wydarzenie na World of Trucks. Jakie są zasady? Słuchajcie, cel społeczności to sześćset tysięcy dostaw, cel osobisty czternaście tysięcy dostaw. Do wygrania jest w celu społeczności kostka Kupidyna, a w celu osobistym neonowe serce. Żeby wziąć dostawę, musimy wejść w rynek zewnętrzny i tutaj, słuchajcie, zlecenia zewnętrzne do Katowic lub do Poznania. My sobie pojedziemy do Katowic. Pamiętajcie, żeby usunąć dodatkowe mapy, dlatego że, y, tylko na podstawowej mapie możecie zrobić ten cel.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Podjeżdżamy pod naczepę, opuszczamy i bierzemy ładunek.
Okej, ruszajmy.
Dojechaliśmy, słuchajcie, zaciągamy hamulec. Jedyne, co nam zostaje, to odczepić naczepę, dwieście czterdzieści dziewięć kilometrów i kontynuuj. I słuchajcie, pierwsze wydarzenie z Cupid Express zaliczone. I tak to właśnie robimy, aż całe czternaście uda nam się zrobić.